Maman, viens, t'es te prends en photo. Avec moi et toi.
Bilal!
Więc dwa słowa wyjaśnienia, o co chodzi z tą Francją, bo <laughs> oczywiście my znaleźliśmy się tu przez przypadek, wracając po prostu z Anglii. Natomiast no, rzeczywiście jest to kierunek bardzo mało popularny turystycznie. W zasadzie no, nie ma tutaj wielu turystów z zagranicy.
A miejscowych nawet nie ma, bo pojechali 1000 kilometrów dalej na Lazurowe Wybrzeże.
Tak.
Wszystko pozamykane, ale dzięki temu, jak się okazało,
Jest tu cicho, spokojnie, można naprawdę fajnie sobie wypocząć, a miejsce jest bardzo ciekawe, bo jest tu mnóstwo zabytków, pięknych budynków. No, miasteczka są, jak widać, cudowne, z bogatą historią. Przyroda też naprawdę piękna, bo te klify wchodzące do morza, no to coś, co naprawdę warto zobaczyć.
w każdym razie nie jest to taki typowy kierunek na wypoczynek, żeby walnąć się na plaży, ale jest co zobaczyć, jest czego popróbować, jedzenie jest wszędzie bardzo ciekawe.
Ale żeby być całkiem szczerym, no to fakt jest taki, że pogoda tutaj nie jest gwarantowana nawet w lecie. Parę dni mieliśmy pochmurnych i całkiem można zmarznąć. A co ciekawe, też sami Francuzi często nawet nie mają wielkiej potrzeby odwiedzać północy. Szczególnie ta prowincja, w której teraz jesteśmy, czyli Nord-Pas-de-Calais, tak? To już jest w ogóle taki odpowiednik naszych Suwałków. Po prostu najzimniej, najdalej i w zasadzie nie ma po co tam jechać. <laughs> Poza tymi, którzy tam mieszkają.
Co oczywiście nie jest prawdą ani jeśli chodzi o Francję, ani o Suwałki.
Tak, ale takie jest pojęcie powszechne. No i nieprzypadkowo to właśnie tutaj została umiejscowiona akcja filmu Jeszcze dalej niż północ.
Zastanawiamy się, z czym to jest związane. Może z tym, że to były też te rejony górnicze, gdzie więcej było Polaków swego czasu niż Francuzów, bo Polacy właśnie byli tutaj zapraszani jako już tacy doświadczeni górnicy i oni jakby rozkręcali dopiero te kopalnie. I dzisiaj wiele osób, które mieszkają w tamtych regionach, mają pochodzenie polskie.
Oto mieścinka z filmu Jeszcze dalej niż północ. Bergues.
C'est le Nord.
Ty oni tutaj przecież tutaj zajechali rowerami chyba, nie?
Zobaczymy.
Pocztę trzeba znaleźć. <laughs>
No właśnie, pocztę i tą dzwonnicę słynną, na której tamten wisiał.
To podobno jest też knajpa jakaś jeszcze.
Było widać, jak te dzwony tam. Oto słynna dzwonnica z filmu i ten ryneczek.
Pour dernier terrain vague, des vagues de dunes.
Oh mon Dieu, ça va? Vous n'êtes pas mort? Oh, bienvenue, monsieur le directeur. Monsieur Bayard?
Będąc w tym miasteczku dowiedzieliśmy się, że Dany Boon sam pochodzi z północy Francji i bardzo dobrze zna tutejsze osobliwości, włącznie z językiem szti. Tworząc ten film chciał spopularyzować ten traktowany po macoszemu region Francji i osiągnął niesamowity sukces. Film stał się we Francji największym hitem kinowym wszechczasów i do dziś jest najpopularniejszym filmem rozrywkowym francuskiego kina, wyprzedzając takie klasyki jak filmy z Louis de Funèsem czy Asterixa i Obelixa. 3 tygodnie temu w miasteczku wiele się działo, właśnie tędy przejeżdżał Tour de France, więc zobaczcie, przy tej knajpie, przy tej wszędzie jakieś dekoracje związane z kolarstwem, kolarzami. Miejscowość ponownie stała się słynna. Fajnie te Francuzy, nie było miejsca, no to stolik skądś zorganizowali i przynieśli.
Dobre wybory. Kamuś? Życzę smacznego.
Ja.
Zaraz, bo ci wyżrę.
Nie wiem, co ja tu dostałem, ale wygląda świetnie. Dasz trochę, co?
Co to w ogóle jest? To jest taki jakiś...
Jest i poczta, ale nie ta z filmu. Tamta zapewne była częścią planu. Na samym uroczym ryneczku. Miejsce ma taki czar. Słuchajcie, w tej chwili na południu Francji jest taka sytuacja, że mogą was nawet nie wpuścić do knajpy. Jeśli przyszliście tylko, żeby się napić czegoś, bo stoliki są bardzo cenne dla tych, którzy zostawiają sporo pieniędzy, jedząc obiad. Także no, każdy tam <laughs> wybiera, wiadomo, ciepłe morze, ważna sprawa. Ale tutaj, na północy, takiej niedocenianej, jest przemiło.
Kolejny plus północy to ceny. W restauracjach, tutaj w knajpkach za kawę można zapłacić na przykład 1, 1,20 euro. Natomiast im bliżej Paryża, tym robi się drożej. To naturalne. Ale to miasteczko, mimo że stało się słynne, zachowało swój prowincjonalny charakter i w żadnym wypadku nie można powiedzieć, że się skomercjalizowało. Ta knajpka, w której jedliśmy przed chwilą, brała udział w filmie, ale tam była to taka furgonetka, z której kupowano jedzenie. I faktycznie wcześniej to była taka furgonetka, no ale rozhulała się bardziej, no i w tej chwili mają tam swoją przestrzeń wewnątrz budynku. Szukaliśmy, gdzie to było, a to po prostu się zmieniło, bo na starych zdjęciach widać. I to jest dokładnie to samo, ci sami właściciele.
No może nie jest to lazurowe wybrzeże, ale też piękne. Szczególnie jak podświetli je zachodzące słońce. Naprawdę malownicze.
No i zdecydowanie nie ma tłumów na plaży.
<laughs> No tak.
Gdzieś tam, proszę Państwa, jest Anglia. Dover, z którego przypłynęliśmy. Udało nam się pospać do 12 w nocy. Jest przepiękne, to jest coś zupełnie innego niż Lazurowe Wybrzeże, zwłaszcza że w sezonie jest praktycznie opustoszałe, a knajpy zamykają się już o 9 wieczór. No zupełnie inny rytm niż na południu Francji. Stąd ludzie uciekają w lecie, chcą nacieszyć się ciepłem wreszcie, no bo niestety, jak widzicie, teraz jestem w kurtce, sweterku, a jest środek lata. No taka pogoda, taki klimat. Za to zimą nie jest tutaj bardzo zimno, jest zdecydowanie cieplej niż w Polsce, dlatego można zobaczyć jakieś rośliny, które u nas uchodziłyby już za egzotyczne. Ale to nie zmienia faktu, że to nie są tropiki, tu jest po prostu zimno cały rok. Próbujemy ogień wykrzesać.
No, była iskra.
<laughs> Było.
<laughs>
O, te kamienie, które tutaj widzicie, no połowa z nich to chyba są krzemienie. Więc siedzimy, oglądamy piękny zachód słońca i próbujemy wykrzesać ogień. Poranek we francuskim nadmorskim miasteczku, nawet na północy, może być przeuroczy. Wszyscy biegają z bagietkami. Biegnę i ja, żeby coś przekąsić z rana. Spójrzcie, jak to jest cudownie.
To parę kadrów z mieszkanka. Jest tutaj mały aneks kuchenny, łazienka, małżonka. Dobry. Dieppe. No i najlepszy ten widok, bo zobaczcie, tu już mamy port, czyli dwa kroki do takiej przepięknej promenady.
My jak zwykle mamy szczęście, wyjeżdżamy już z Normandii i zrobiło się pięknie i słonecznie.
I gdybyśmy mogli tu zostać dłużej, to przypuszczam, że nawet byśmy się skusili na kąpiel w morzu. No ale jedziemy dalej w fajnym kierunku. Jedziemy do Dunkierki, a później...
Patrzcie, jak wygląda ta Normandia troszeczkę poza miastem. Ekstra. Po prostu pola, pola, pola. Ale co im się stało? Czemu ich aż tyle?
Jeśli północ, to właśnie Dunkierka, bo jest ona najbardziej wysuniętym na północ miastem Francji. Choć dziś jej szerokie plaże przypominają wiele innych typowych kurortów, to jednak Dunkierka przywodzi na myśl jedno skojarzenie. Podczas II wojny światowej było to miejsce ewakuacji brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego i wojsk francuskich.
Where are we going? Dunkirk. I'm not going back. There's no hiding from this sun.
O tamtych wydarzeniach przypomniał niedawno w swoim filmie Christopher Nolan. Akurat trafiliśmy na odpływ. Zobaczcie, jak szeroka plaża się zrobiła. Można się zdrowo umęczyć, zanim człowiek dojdzie do wody. No i jak?
No dziwo, woda jest ciepła. Tutaj przy brzegu jest bardzo Komfortowo.
Przyjemnie, jak w Bułgarii w czerwcu.
Tak, tylko ten wiatr jest zimny, no jednak.
No co się dziwić, że jest zimny wiatr, jak patrząc prosto tam, tam, tam jest.
Grenlandia.
W tym morzu jest zanurzona taka wielka kostka lodu. No chodźmy.
To nie jest dla słabych człowieków.
Nie, czyli nie dla nas. Wychodzimy, ale fajnie. No odbiliśmy kartę, jesteśmy w Dunkierce. Jak oglądaliście film.
Tak, no niestety centrum zostało zniszczone w trakcie wojny, niewiele się ostało. Jest muzeum upamiętniające te wydarzenia oczywiście. No i w sumie tyle. Jedziemy na kwaterkę teraz.
Zaledwie 150 km stąd.
Aż tak.
Ale <laughs> tak jakoś wyszło. I już będziemy kierować się w stronę domu stamtąd.
To jesteśmy na miejscu. Dzisiaj sobie śpimy w takim domeczku. Najśmieszniejsze jest to, że pani właścicielka napisała nam, że zostawia otwarte. No i rzeczywiście zostawiła otwarte. Podeszliśmy, nacisnęliśmy klamkę i jest otwarte. My mamy na górze.
O, w tym domku sobie mieszkamy. Cała góra jest nasza. To na szybko jeszcze wam pokażę to mieszkanko, gdzie się zatrzymaliśmy. Jest bardzo przestronna kuchnia. Taki przyjemny kot, który tutaj siedzi cały czas. Jest podwórko. Tutaj piękna część, stary parkiet, ładny kominek. A spójrzcie, jaka tam jest podłoga. Już bardzo pięknie to wszystko wygląda. No ja biegnę po bagietki. Dzień jest słoneczny, więc chce się rano wstać, przynajmniej mi, bo dziewczyny jeszcze śpią. Zobaczcie, jakie urocze są te domeczki. Nie żeby jakiś tam przepych, po prostu zadbany, skromny. O, chyba jesteśmy uratowani. Boulangerie, patisserie. Szkoda, że zamknięte. Oczywiście mają kartkę, że są na wakacjach. Pewnie cała północ wyjechała. A to co to jest? Nie jest to budka telefoniczna. Tak, proszę państwa. To jest pisuar publiczny taki. Niezamykany. No to zobaczymy, czy da się tutaj coś kupić. Łakocie na śniadanie kupione. Teraz można kierować się w stronę naszej kwatery.
Bardzo lubię, jak są koty na kwaterze.
Jesteśmy w przeuroczej miejscowości, która nazywa się... To co, dziewczyny, ubierzemy się we Francji?
Na bazar.
<laughs> Wszystko tu można kupić dzisiaj. Porządne paski skórzane po piątalu. Też.
Paskudnie jest być we Francji w ciąży, bo nie wolno serów pleśniowych ani dojrzewających wędlin.
Czy nic nie wolno tu jeść?
Ani tatarów, ani nic.
A tu takie pyszności. I to jest Francja, proszę Państwa. Kto życzy sobie kurkę, tudzież królika. Z żalem opuszczamy Francję, bo bardzo nam się podobało, ale na pociechę jest to, że jeszcze parę fajnych belgijskich miasteczek przed nami. Jak również chcielibyśmy zatrzymać się na nocleg w Niemczech. Także zapraszamy na kolejny film, będzie się działo. A póki co dziękujemy za to, że byliście z nami. Dajcie łapkę w górę, jeśli się film podobał, subskrybujcie nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie też na nasz profil na Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć nasz kanał. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.